Mam na imię Roman. Od 5 lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o 17:30. Witam wszystkich serdecznie w audycji Prosto z Kadru. Przypominam, że to jest kącik komiksowy w Radio Afera, przed mikrofonem Filip Bąk. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć coś o komiksach z wydawnictwa Egmont, ponieważ Egmont robi dodruki takiej znanej, popularnej serii francuskiej, która zwie się Asteriks. Myślę, że Asterixa kojarzy każdy z was, chociażby dlatego, że powstało mnóstwo filmów i animowanych, i aktorskich. Teraz można sobie odnowić przygody dwóch Gallów. Tak powiedziałem, ponieważ są wznowienia. No i tak się zebrało parę tych komiksów, także dzisiejsza audycja będzie poświęcona galijskim wojownikom. Na początku tak garść informacji, kto jest twórcą. Oczywiście rysownikiem jest Albert Uderzo, który urodził się 25 kwietnia w 1927 roku. I to jest włoski imigrant i on dopiero później dostał obywatelstwo francuskie. On jest znany między innymi ze współpracą właśnie z Goscinnym nad Asterixem, nad Umpapa, nad Janko Pistoletem. Wszystkie komiksy zostały wydane u nas w Polsce, także można się zaznajomić. Natomiast René Goscinny, ponieważ on jest pochodzenia polskich imigrantów żydowskiego pochodzenia, tak, w ten sposób, z Warszawy. Ojciec był chemikiem, ale urodził się w Paryżu, we Francji, 14 sierpnia w 1926 roku. I jest po prostu, wiadomo, Francuzem. Także francuski komiks, ludzi, którzy mają i polskie, i włoskie pochodzenie. Goscinny znany jest z takich książek o Mikołajku, które niektórzy z was mogą kojarzyć, z komiksów takich oczywiście jak Asterix, Janko Pistolet, Umpapa, ale również Lucky Luke oraz Iznogut. Wraz z Uderzo i Charlierem założyli magazyn Pilot i 29 października w 1959 roku po raz pierwszy zadebiutował właśnie na łamach tego Pilota Asterix. Goscinny już nie żyje, zdążył napisać scenariusze do 24 albumów. Później odpowiedzialność za historię przejął właśnie rysownik Uderzo. No i tak powstało mnóstwo, mnóstwo albumów. Żeby było zabawniej, Doszły do mnie plotki, że Asteriks będzie wznowiony, że tą serię przejmą nowi twórcy, nowy rysownik będzie, nowy scenarzysta. Jeśli chodzi o komiksy, które robił sam Uderzo, to krytyka ma mieszane uczucie, fani, że niektóre albumy są słabe, niektóre lepsze, że jednak gościnny to jest gościnny. Jak wyjdą nowi twórcy, w jaki sposób zaadoptują przygody, czy pojawią się nowe postaci, czy będą umieli stworzyć nowe, świeże historie, tego się dowiemy oczywiście w przyszłości. Bodajże w październiku 2013 roku premiera we Francji, również premiera będzie w Polsce. Także ze spokojem. Okej, tyle na początku, tyle we wstępie. Na razie zrobimy sobie przerwę muzyczną. Oczywiście będzie to kawałek z wytwórni Export Label.
Leaves is like a thought falling down. It's ambient.
The sky is like a soft carpet. The sky is like a soft carpet.
Zaczniemy od albumu 15 Niezgoda. Niezgoda, ponieważ Juliusz Cezar wpadł na genialny pomysł, żeby wykorzystać pewnego pana, który nazywa się Destrukcjusz, ponieważ jak nazwa wskazuje, jak jego imię wskazuje, tam gdzie on się pojawia, tam pojawia się chaos wśród ludzi. I on potrafi doprowadzić do niezgody wszystkich, nawet zrady, nawet pomocników Cezara. I to się też udaje mu w wiosce Galów oczywiście. Ten album jest o tyle istotny, ponieważ niezgoda panuje w całej wiosce i gościnny tak naprawdę w tym momencie mógł pokazać, zaprezentować nowe postaci drugoplanowe. I tak na przykład Długowiecznik, w tym albumie dowiedzieliśmy się, jak on tak naprawdę ma na imię.
Tutaj informacja, ponieważ w niektórych komiksach Długowieczniksa nazywa się Geriatrixem albo Ramolixem. Na zakończenie mamy jeszcze mapkę, w jaki sposób, mapkę osady oraz okolicy i w jaki sposób przebiegało oblężenie wioski Gallów przez właśnie Rzymian i wypisane imiona wszystkich bohaterów, którzy brali w tym udział. Ciekawy środek artystyczny w tym komiksie to to, że za każdym razem, kiedy bohaterowie wypowiadają pewne oszczerstwa, ich formy chmurowe, ich dymki mają kolor zielony. Żeby właśnie oczywiście podkreślić ową niezgodę, owe oszczerstwa i zwrócić uwagę, że w tym momencie dochodzi do pewnych złośliwości i zaraz coś się zacznie. Chytry plan destrukcjusza, w jaki sposób Galom uda się obrócić ten plan wobec Rzymian, to musi się dowiedzieć z albumu 15. Album 16, Asteriks u Helwetów. Jak nazwa wskazuje, Asteriks jedzie do Szwajcarii. W tym albumie autor gościnny pokazuje przywary, charakterystykę robi właśnie Helwetów, czyli Szwajcarów. Pokazuje różne orgie z udziałem szwajcarskich potraw. Fakt, że Szwajcarzy są strasznie czyści, że mają te swoje banki, sejfy, które oczywiście muszą zostać zniszczone i zaufanie zostaje zachwiane, ponieważ Obelix jak zwykle musiał po prostu sobie wyjść. Scenariusz polega na tym, że jest sobie poborca podatkowy, który zwie się Kwestor Claudius Incorruptus i został on otruty przez jednego Rzymianina, ponieważ tamten nie do końca rozliczał się uczciwie z Juliuszem Cezarem. Po pomoc prosi samego Panoramiksa, który domyśla się, że właśnie owy Claudius Incorruptus został otruty i nie można ufać Rzymianom, dlatego Asteriks i Obelix udają się do Helwetów po srebrną gwiazdę. To jest kwiatek, który żyje tylko tam w górach i jest on potrzebny, żeby uratować biednego Rzymianina. Mnóstwo przygód, oczywiście na karku dwójka Galów ma cały czas patrol rzymski oraz Rzymian, którzy niestrudzenie, pomimo że dostają cały czas po nosie, muszą zahamować rozwój wydarzeń i powstrzymać dwóch Galów. Ciekawostka, premier Francji, ówczesny premier Francji, kiedy powstał ten komiks, Georges Pompidou, zasugerował wtedy autorom, żeby właśnie kolejna przygoda dwóch Galów odbyła się w Szwajcarii. Także też interesujące zjawisko, że premier Francji miał po prostu wpływ na kolejny album, tutaj 16 według numeracji polskiej. Okej, zróbmy kolejną przerwę muzyczną i do kolejnych komiksów przejdziemy już za chwileczkę.
Album 29, Róża i miecz, już jest autorstwa tylko i wyłącznie Alberta Uderzo. Wpływ miały feministki na ten album, ponieważ panie, czytając Asterixa i Obelixa, zauważyły, że bardzo dużą rolę mają tutaj w tym komiksie mężczyźni i chcieliby, żeby pojawiło się więcej kobiet. No i faktycznie pojawia się w wiosce Galów kobieta. Ona na początku ma pomóc w szkole Kakofoniksowi, jednak zauważa szybko, że jaka tutaj panuje w wiosce u Galów niesprawiedliwość, no i zaraża jakby feministycznym podejściem wszystkie żony wszystkich Galów. Żeby było zabawniej, ona tak na początku również stara się podejść do Asterixa i Asterix strasznie się opiera. Tutaj można oczywiście w humorystyczny sposób doszukiwać się <laughs> pewnych podtekstów, dlaczego Asterix jest taki odporny na wdzięki właśnie owej blondynki, która pojawiła się w galijskiej wiosce. Oczywiście niczym w niezgodzie panuje niezgoda, a mężczyźni uciekają z wioski. W wiosce panują tylko wyłącznie panie. Żeby było zabawniej, w garnizonach rzymskich dochodzi do podobnego zjawiska. Przychodzi oddział kobiet, który to oddział okazuje się być nawet lepszy niż oddział mężczyzn. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda wioska galijska, w której to porządki sprawują panie, to musicie sięgnąć po ten album. Na końcu tylko powiem, że jest interesujące zjawisko, której oczywiście nie można interpretować w dosadny sposób i się obrażać, aczkolwiek Asterix w tym komiksie bije jedną panią po buzi. O jest. Limon. Na stronie 23, jeśli ktoś by chciał znaleźć, ponieważ sprzedała całusa w policzek Asterixowi, Asterix odruchowo przywalił jej i zrobił śliwę pod lewym okiem. <laughs> Róża i miecz. Teraz przejdźmy do ostatniego dzisiaj omawianego albumu, album 30, Galera Obeliksa. Mówi się, że jeden z najsłabszych komiksów, jeśli chodzi o przygody Asterixa i Obelixa. Tutaj, żeby było zabawniej, cofnijmy się na chwilę do czasu premiery, ponieważ na moment przed premierą gazety huczały w całej Francji, co się stanie z Obelixem, ponieważ mamy tajemniczą okładkę, gdzie Obelix po prostu zniknął. Zostały po nim tylko właśnie spodnie, buty oraz hełm. Jako ciekawostkę zdradzę, że Asterix tutaj, znaczy nie, może inaczej. Asterix w każdym albumie prawie że wędruje do różnych krain, różnych miejsc geograficznych, odwiedza różne ludy właśnie tamtego okresu czasu. Tutaj tym razem w tym albumie odwiedza Atlantydę. Tak mityczne, zapomniane miejsce.
Baśniowe wręcz i nawet zostaje mu zaproponowane, żeby w tej Atlantydzie został, jednak on wraca, ponieważ wiadomo, dziki są najważniejsze. Ten album dla mnie jest mega interesujący. Dlaczego? Ponieważ Obelixowi w końcu udało się dopaść do magicznego wywaru. Jak dobrze pamiętamy, zostało to nawet opowiedziane w jednym albumie, jak to Obelix wpadł do kociołka, kiedy był mały. Widzimy całą sytuację, kiedy mały Obelix wtrążala cały gigantyczny kociołek, po czym dostaje super moc, super siłę, która trwa w nim do dziś. Tutaj, jak wspomniałem, udaje mu się dopaść do kociołka, wypija go, po czym zamienia się w kamień. I to jest fajny motyw, ponieważ możemy zastanawiać się, w jaki sposób działa tak naprawdę magiczny wywar. Okej, moja teoria jest taka, że magiczny wywar Panoramix robi tak naprawdę z gumi jagód. Przypomnijmy sobie kreskówkę Disneya, kiedy to właśnie sok z gumi jagód facetom, ludziom dawał nadludzką siłę, a gumisie miały wtedy fazę. Zawsze zastanawiałem się, jak to jest, że Asterix walczy... No Asterix, cała wioska Asterixa nie ma tak naprawdę militarnego doświadczenia. Mają super siłę, rozwalają całą armię rzymskich żołnierzy, którzy byli wykwalifikowani w swojej branży, prawda? Mieli wspaniałe uzbrojenia, ostre miecze, włócznie, tarcze. Okej, byli na jednego strzała w tym momencie dla takiego Galla, który dostał power-upa w postaci tego środka magicznego. Aczkolwiek na bank któremuś musiało się udać rysnąć któregoś Galla tym mieczem. Przecież oni nie byli, no nie, byli super szybcy, ale no nie wierzę, że nikomu się nigdy nie udało zranić któregoś z Galów. Ale jednak nie było żadnej rany, czyli oni w tym momencie muszą mieć też jakąś odporność na te wszystkie ostre przedmioty. No i jakby wytłumaczenie, że zamienił się w kamień, moim zdaniem jest świetnym wytłumaczeniem, na jakiej zasadzie działa ten magiczny wywar, że oni stają się jakby niezniszczalni tak naprawdę. I Obelix po prostu przesadził, więc stał się tak niezniszczalny, że aż zamienił się w kamień. W błahy, sucharski, lamerski sposób został odwrócony ten czar. To od razu wam już spoileruję w ten taki drobny sposób. No ale trudno. Obelix przecież musi przeżyć, żeby były kolejne albumy. Podsumowując, dzisiaj były omówione 4 albumy Asterixa z wydawnictwa Egmont oczywiście. Album 15 Niezgoda, album 16 Asteriks u Helwetów, Asterix... Nie Asterix, album 29 Róża i Miecz, tu akurat bez Asterixa. I album 30 Galera Obeliksa. Te dzisiaj omówiłem. Zachęcam, żeby sobie w wolnym czasie, w weekend wziąć komiks do ręki. I jeśli lubicie słuchać o audycji o komiksach, to zapraszam, żeby znaleźć audycję Prosto z Kadru na Facebooku, tudzież na YouTubie i włączyć sobie w wolnej chwili. My usłyszymy się za tydzień. Żegna się z wami Filip Bąk. Na razie, cześć, czołem.
Bada boom. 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 Bada boom.